Siema! To ja.
Siema, tutaj Takagi i Milo. Zaczynamy.
Dobra, i teraz od razu mówimy. Nie ma dźwięku w grze i jest puszczony Grubson.
Na szczycie, dobra piosenka.
Bardzo. Opowiadam o tym.
O tym wiem.
Czy gdzieś na szczycie? Dobra, nie będziemy śpiewać.
To będzie na karaoke, więc to wtedy będzie darli ryja jak idioci. A teraz skomentujmy grę. Chodźmy do wioski Brightstone. Z tego co wiem, jesteśmy w tej bibliotece, musimy skopać dupę paru.
Aha, nie porównujcie tego do rapu, bo to w ogóle nie jest rap. A dużo ludzi tak twierdzi.
Tak, to jest reggae. Oczywiście, ja to...
Ej, mam pomysł, zamianka, bo ja dawno nie grałem.
Dobra.
Nawet chyba cały odcinek. Dobra.
Ja tam właściwie, jeśli... Ja tam słuchałem z reggae tylko Boba Marleya.
Natan, wiesz, ale teraz jest przy nami muza, więc musimy trochę głośniej mówić i przybliżyć. No wiesz, jest muza.
Dobra.
Najlepsze są dla ciebie, muza. Sorry.
Nie, właściwie to zależy, bo... Jest tam jedna taka fajna piosenka, zespół, który też Jerry, ale ma bardzo dobre teksty, inteligentne teksty o miłości też na przykład.
Aha! I jeszcze jedno.
Jestem ten.
Natan bardzo dobrze umie przerabiać piosenki. Bardzo dobrze. Bardzo.
O, co ja tam za teksty dawałem, to normalnie kurde, to się działo.
No mówię, kiedyś wrzucimy je. Nawet nie wiem, czy nie w tych filmikach. Ja gdzieś mam zapisane.
A teraz.
Natan to chyba tak i...
Tak, a teraz będę nabita.
Spotkamy się z... Dobra, nie będę się. No dobra. Sezamie, otwórz się. Dobra, bez jaj. Aaaa! Opa!
O, na przykład przerobię na piosenkę jedną o miłości, na piosenkę do miłości do grania Fable. To będzie dobre. Taki.
A Natan przed... O, Jasne, że bierzemy młot. Ja zawsze biorę młot, nie wiem jak ty.
No właśnie, przerobimy piosenkę o miłości na piosenkę o miłości do grania Fable i będzie jako specjalny ostatni odcinek Fable'a trójki, nie?
Ej, my już mamy, nie? Chyba.
No właśnie.
Jest młot, dobra.
Oczywiście. No właśnie, to będzie ciekawe.
No kurde. O Jezu, no nie. Naciśnij to, aby...
Naciśnij coś tam, aby powrócić do gry.
A ja nie nacisnę ani tego, ani tego. Haha, mam
I zniszczy system, muhaha, troll. I atakuj.
Dobra.
Młotem.
Sorry, że się zapytam, ale którym się nawaliło? O, dobra, tym.
Boże. A teraz dawaj.
No, ja już tak długo w Fable'a nie grałem, ludzie.
No właśnie. Ja też nie, ja nie grałem od jakichś paru miesięcy Fable'a też, więc spoko.
Jezus Maria, już 4, 5 miesięcy, 6?
Tak, tu.
Nie no, pół roku to nie.
Tak mniej więcej brzmi Behemoth, jest spoko.
O, ho, ho, to jest dobre. Ua.
Kostki! Jak ja kocham kostki zabijać, haha. Szczególnie w jednej misji takiej, jesteś w porcie i atakują kostki.
Mordor! Go, ja,
Miałeś nie śpiewać, Miłosz.
go. No i cicho.
Ty weź, bo jak ja będę śpiewał Metallicę, to wtedy będziesz żałował.
Dobra.
No właśnie, wiesz, się wróciło.
Możemy mieć dziwne głosy.
Ale generalnie ja to dlatego mam teraz dziwny głos, bo jestem chory. A Miłosz ma spoko głos zawsze, więc... <laughs>
Co? Ale wiesz, ja jestem po dwóch mocniejszych energetykach, więc...
Mówiłem, Miłosz, żebyś tego nie pił, bo będzie się ci odwalał. Zresztą ja to, żeby mi odwalało, nie potrzebuję energetyków, więc sorry.
No, wystarczy, żeby wybiła 23, a już jest.
Albo żeby była kola, wtedy kola mi wystarczy. Praktycznie są takie teksty moje, że...
Powiem wam gościa, który po szklance coli wariuje. Fa, fa, polski chomik.
Polski chomik. <laughs> A Fafa jest osobą, do której...
Piosenka się skończyła!
Tak, no.
Leci druga. Nie, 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 nie ta.
Fafa jest osobą, do której dedykowałem wiele moich przeróbek. Opisywałem tą osobę i...
Jego fafienie.
Tak.
Poczekajcie, szukam muzy, więc teraz cicho, okej?
<laughs> Suka. <laughs>
<laughs> Dobra, cicho! O, złoto! O, to jest dobre, Bob Marley, król reggae.
No. Z Jamajki.
Dobra. To jest dobry kawałek, bardzo. Kurde, jestem przyzwyczajony do Prince of... Kurde, wygadałem się. Będzie problem.
Prince motherfucker.
<laughs> Prince of Persia, bo tam jest dużo takich beczek. Aha, polecam komuś. Nie nazywajcie się bardzo dobrym graczem, jeśli nie przejdziecie Persji.
Ty...
Tyle wam powiem.
Ja jej nie przeszłem, a jestem średnim graczem.
Dobrym, bardzo. To ja ją przeszłem i nie jestem dobrym bardzo graczem.
Średnim.
Znaczy to powiem tak. Jak przeszliście dużo gier i przeszliście Prince of Persia, to już jesteście bardzo dobrymi graczami.
To jesteście hardkorowymi.
Ja przeszłem Prince of Persia.
No właśnie, ja przeszłem z 70 gier i nie przeszłem Prince of Persji.
Aha. No bo naprawdę to trzeba dużo myśleć.
Generalnie gram od 6. roku życia.
Ale wiesz, nie licząc...
Może pogadamy teraz o konsolach, co? Nie miałem Pegasus...
No więc tak.
No właśnie, ja miałem...
Szczerze? Wymienię wam wszystkie konsole, jakie miałem w życiu. Ej, ja chyba nie do tego weszłem. A nie, do tego, dobrze.
Tak, nie do tego. Zobacz, pistolety tu są.
A no właśnie, bo to są pistolety.
Ja miałem Pegasusa, PSX-a, PS1 i Xboxa. PS2 to tak pożyczałem. Ale dużo się grało w Tekkena.
No ej, no tu nie ma tych pistoletów, no patrz. A gdzie są?
Tak, zobacz, Miłoszu.
Zawsze były tu, a ich nie ma.
Może trzeba iść dalej?
A czekaj, gdzie?
Może tam trzeba magią walnąć?
O tym nie pomyślałem. Ale no naprawdę, ludzie.
No tak, i to się łatwo wychodzi.
Ale nie o to chodzi.
Co chcesz, Miłoszu?
No tam co zrobiłeś?
Ja nic.
Nie, w ogóle. A tam.
Co?
Oga.
No co chcesz?
Ej, no bez ja, gdzie to jest?
Może po prostu jeszcze ich nie dostałeś, Miłoszu?
No, jakich nie dostałem, jakie muszę dostać.
No je dostaniesz w swoim czasie, Miłoszu.
No patrz. Tu jest takie coś, nie?
A walnij już magii.
Dzięki.
No widzisz, mówiłem.
<laughs> Sorry za ten Jack. 6 minut, spoko. O, to będzie dobre, ja to lubię, ja to lubię. Lubię te ziomki.
Oczywiście nie wiadomo, kiedy pokażemy twarz, bo nie chcemy, żeby był hejt, jak my wyglądamy albo coś. Oczywiście każdy hejt będzie kasowany po sekundzie, jak go zobaczymy, więc nie, nawet się, po prostu nie piszcie hejtu, bo i tego nikt nie przeczyta.
No właśnie. Wow, piesku!
O!
Nie zauważyłem.
Nasz pieseł Bruno coś znalazł. Pieseł.
Piesel. Ej, co ten skarb się tak robi? Fiolka.
Mikstura przywoływania jakiejś tam rzeczy.
Nie wiem jak tam, czy tutaj, czy ja.
Czekaj, idź tutaj.
No. Jest piosenka angielska, ale bardzo dobra. A dobra, po co się będę z nim męczył?
A generalnie to ja w większości słucham angielskich piosenek, praktycznie polskich od paru lat nie słucham.
Ale słucham, bo reggae jest bardzo dużo polskich.
No.
Bo ostatnio nie lubiłem Bednarka. Bo ściąga piosenki.
No właśnie.
I denerwuje mnie tym. Nie ma to jak posłuchać sobie Grubsona.
No. Albo Metalliki.
No.
Ja praktycznie Metalliki słucham od pierwszych lat życia, więc...
Co?
No tak, mama mi opuszczała Metallikę jak chodziłem spać.
<laughs> Co to jest? A, każdego dnia, to może lecieć. Spoko, piosenka też. O, poczekajcie, przerobię to na miejscu. Życie mam za to, że cię, Fablu, kochałem od pierwszego wejrzenia. Dziś każdego dnia dziękuję temu życiu nowy sens. Mogę iść po jego kres. Dziękuję Bogu za to, że cię mam. Fablu, ty jesteś moją jedyną grą, którą kocham. Dajesz memu życiu nowy sens. Kocham mistrza gildii i ciebie też.
O, to nie, to było zboczone,
<laughs> Nie! A mi chodziło, że kocham, to znaczy ten jego głos, tak fajnie w ogóle. O to mi chodziło.
Aha, bo to mogło, zawsze jakby byśmy trochę innej orientacji, wiesz?
Oj, dobra.
Więc nie chodzi o miłość, chodzi o to, o co mogło się wydaje, czy chodzi.
<laughs> Bez przesady. Nie? Ale oni są słabi. Jednym, patrzcie. Tylko tak. Raz, dwa i już.
Ja przeszedłem tą grę jedną bronią, więc...
No to praktycznie nie można mieć dużo broni.
Ale ja przybiorę piosenkę Far Away Nickelbacka. Podesłałam ją na Asku Miłoszowi.
Tak?
No, ej to...
Patrzcie, to będzie skok śmierci. Uaaaa!
I będą tam teksty typu, że za długo, za późno nie grałem Fable'a. <laughs>
Co tu trzeba zrobić? Nurkuj! To będzie... A wiecie, co kiedyś mi się śniło? Że byłem ludkiem z Minecrafta. O, piesek. Byłem ludkiem z Minecrafta, nie? No Minecrafta też tak.
I kopałeś dirta w jaskini. <laughs>
Nie? I były takie gigantyczne schody, nie?
Aha.
I ja się przestraszyłem tego, nie śmiejcie się, ja się tego przestraszyłem, nie? Bo były takie gigantyczne schody normalnie z powietrza i tam była woda. I ja skoczyłem do tej wody, to ja myślałem, że zawału dostałem. I tak serce biło szybko, po prostu już sam ten widok, ja pierniczę.
Akurat mi się miło często śni, nieraz, że byliśmy na gali WWE WrestleMania.
Tak.
Innym razem jeszcze sobie gdzieś się pojechaliśmy na wakacje.
A my często gdzieś jeździmy.
No. A ja się w ogóle śniłem kiedyś?
No jasne.
He?
Ty się mnie jeszcze pytasz? Aha, o to chodzi ziomków. O to chodzi ziomkom. Bum. O!
O, generalnie też będziemy puszczali inne parodie, na przykład Fafnięcie czerni, czy jeszcze jedyny faf w okolicy.
Dobra, zamieniamy się na Tangę. <laughs> Dobra, 10 minut gramy, ale za chwilę skończymy to. A to będzie chyba taki jedyny Znaczy no może jeden nie, ale nie będziemy tak dużo opuszczać tej muzy.
Tak, bo nie chcę, żeby Google się srało coś. Oczywiście nic nie mamy do Google, Google spoko. Google jest jak najbardziej spoko, kochamy Google. Google będzie nam dawał hajs, więc spoko.
Ale my nie gramy do pieniędzy.
No, tak, gramy po to, żeby pokazać fajne gry, to jest nasza dewiza. Nieprawdaż, panie?
Gramy po to, żeby pokazać światu fajne gry. Na przykład ja ogólnie pytam się... No ogólnie, bo ja chcę... Bo w ogóle mam mało gier. Mam... No Fable 3 to ma Nathan akurat. I przyniósł dzisiaj do mnie. <laughs> Hej, bo go o to prosiłem.
Aha. Ej, może ci zostawi Fable na...
A możesz.
No właśnie, no bo zobacz.
To może... Ej, czasami zdarzą się takie odcinki, że będziemy nagrywać sami, ale nie będzie ich więcej niż dwa. Nie będzie ich więcej.
No właśnie.
Naprawdę, bo nie chcemy tak gadać. Ja, wiesz co, Nathan?
Tak.
Nie chcę ci tam nic ten, ale wiesz co?
Co, no...
Mogę jutro nagrać z dwa filmiki? Dwa takie krótkie filmy, nie?
Dobra, to jutro też nagra ze mną z Wiedźmina, jak do mnie przyjdziesz, nie?
Spoko, spoko. Może jutro spoko.
A spyta się już teraz, czy mógłbyś do mnie przyjść, a...
O, to jest dobre!
No.
Chociaż nie, bo ludzie mogą mieć zastrzeżenia co do marihuany, więc to było. Sadzić, palić, zalega... No.
Nie, nie, ty to źle mówisz, to jest fafić, fafić i oglądać i polecenia nas na YouTubie, nie?
Fafić, fafić i fafić do potęgi fa. Ja nie lubię tych kurek, co tu zaraz będą.
No.
One są takie...
Dobra, to ten.
Aha, włączę głos, bo my wyłączyliśmy.
Ej, Miłosz.
Co?
Idź się spytać, czy możesz do mnie przyjść.
Nie teraz.
Dobra. To Miłosz podgłośni głos i... No chodź ty martwy ochłapie.
Leżący w najlepszych openingu.
Ej, powiedzieć wam coś ludzie, tak w tajemnicy? Dla jaj? Coś z Face'a? Co mi Nathan wysłał śmiesznego?
No dawaj, dawaj.
Ale Nathan weź bliżej trochę, co? Bo naprawdę.
Dobra, będę kurde stał przy telefonie i nagrywam i tyle.
Może to tak nie, bo tu zaraz cię odczytam. Po prostu poczekaj, zaraz wstanę chwilę.
Aha.
Wstań, wstań.
O. Generalnie nie chcę jeszcze ci tutaj pokazać, no.
Siedź tu. Nie, nie siedź tu, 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 tu. I tu cały czas
Dobra, to dawaj z face'a. Będzie fajnie.
Po prostu chcę zobaczyć. Aha, będą jak... Ale nie nagraj! Będą jakieś serie typu 10 pytań do nas.
Albo, nie wiem, najlepsze, najśmieszniejsze momenty i te sprawy, ale to jak będziemy to ogarniali?
Wow.
Miałeś to coś przeczytać śmiesznego z face'a.
No już.
Każdego dnia.
Bo Nathan poprosił mnie <laughs> do polubienia jednej strony. Lubię Wiedźmina, jaki właśnie nie pamiętam nawet dobrze.
Jak Jaskier lubi chędożyć.
Cicho! Cicho! Być. O, mam coś nowego. Graj! Musiał. Kiedy ty... Aha, to Stężyska.
Pani Fafa?
Nie.
Hmm?
Nie Torzyska, tylko Stężyska.
Aha. Ty coś mnie straszysz nazwiskiem Fafy.
Ten to wiesz. <laughs> Ostatnio widziałem dwie siostry Fafy.
Znaczy jak pana chomika. O Boże.
No nie?
To musiało być bardzo traumatyczne przeżycie.
One nie są.
A, no tak, teraz musimy wybrać broń, sorry za to zacięcie, ale...
O kurczę, no.
Trochę się źle czuję.
Trudno, gra.
Pistolet czy strzelbę?
Ja zawsze biorę, poczekaj. Ja zawsze biorę tą. No karabin. Ja zawsze biorę karabin. Chyba.
To dawaj, w każdym razie...
Ej, dobra, poczekaj, cicho, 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 bądźcie. Teraz wam powiem. Jak ten. Jak ta stronka <laughs> się nazywa? Więc mówię. Lubimy Wiedźmina tak, jak Jaskier lubi burdele. A nie, to nie to.
Czy to to?
Sorry! <laughs> Sorry, pomyliłem stronę. Ej, sorry, ludzie.
To kurde, jaką stronę ty człowieka pomyliłeś?
Jak Jaskier lubi się chędożyć, chciałem powiedzieć. Na dole.
No, ale i tak chodzi o to samo, nie? Zresztą każdy, kto czyta Wiedźmina, wie co znaczy słowo chędożyć, więc spoko. Znaczy się, chędożenia nie będzie Wiedźmina dwójce w naszym let's playu, bo to jest...
O, poczekajcie, muszę to zobaczyć.
Nie chcemy, wiecie, mieć jakieś problemy z prawem.
Cicho, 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 cicho.
A weź przeczytaj moją baladę o fafnięciu czerni nazwaną. Zobacz w wiadomościach ode mnie.
Zobaczę.
A teraz wyślemy te gniosłe ochłapy na najgłębsze otchłanie czeluści mroku. Kurde, ja się gadam, jakby się nachlał. I to mocno.
To chyba to.
Co? Mówię, że ja się gadam, że ja gadam, jakby się nachlał. No dawaj, czytaj, czytaj.
Nieziemna fala napięcia góruje nad złamanym zaufaniem rzeczy, których mnie nauczyłaś zrozumieć. Ej, to nie to.
Człowieku, weź, wybierz trwawnięcie czerni, tak się to nazywa, nie?
Parodię o Fafie, no to... Dobra. Na ten teraz nic nie mów, bo ja czytam.
No.
I najlepiej to wycisz. Dobra, może ich pokonaj. I teraz uwaga, ja czytam coś. Dekoracje graffiti pod niemym z pyłu nie zmienia.
A to nie jest ta balada.
To jest ta. No dobra, ale jakąś.
To nie jest ta. Dawaj.
Fala napięcia góruje nad złamanym zaufaniem. Rzeczy, których mnie nauczyłaś, zrozumiałem, że nigdy nie były prawdziwe. Teraz jestem pełen wątpliwości. Oni znowu wytykają mnie palcami. Winny poprzez skojarzenia. Po raz kolejny ty wytykasz mnie palcami. Chcę uciec, nigdy się nie żegnać.
Człowieku, ty pomyliłeś piosenki.
Chcę znać prawdę. Zamiast zastanawiać się, dlaczego.
Znowu.
Chcę poznać odpowiedzi, dosyć kłamstw. Chcę zamknąć drzwi i otworzyć umysł. Papierowe torby i rozłoszczone głosy pod niebem z pyłu. Kolejna fala napięcia. Dobra, nie chcę mi się tego, bo to jest naprawdę bardzo...
Człowieku, ale ty pomylisz balady, to jest inna balada.
Ale po prostu mi chodziło, żeby jakąś tam dać, no.
Poszukaj Fafnięcia czerni, to będzie starsze.
Wiem, to będzie lepsze, ale... No dobra, to graj, ja poszukam.
No, Fafnięcie czerni to było kurde wielkie.
No.
Generalnie oczywiście ja tam nic nie mam do Fafy, więc spoko. Ja praktycznie lubię wszystkich, chyba że sobie jakieś dresy albo psychopaci, tak, oprócz nich to lubię wszystkich ludzi.
Już no. Shit, no. Aha, to są... Ja pierniczę. Ja tego nie znajdę, bo my tu tyle gadaliśmy.
To poszukaj sobie tekst Metallica, nie, daj mi, ty będziesz grał, ja przerobię na miejscu tekst Metalliki Fade to Black.
Dobra.
I wyjdzie to samo.
Aha, nagramy oczywiście jakieś filmiki WWE.
Z dwunastki. Kiedyś może z trzynastki.
Fafa z Fafryki. <laughs>
Dobry Fafa z Afryki.
No shit. A to mów coś, a nie.
No kurde, mówię ci, że...
Tam głos.
Dobra, więc chwilowo kończymy tu walkę z tymi kosteczkami. Może tak byś sprawdził, ile już filmik trwa.
Dobra. Nigdy tak nie zrobiliśmy. Ale trudno, przerywam filmik. Siema, to na razie. Na tam przerwy.
Tak, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy Fable.
Elo.